Zauważyłaś, że obecny sposób, w jaki funkcjonujesz, przestał cię satysfakcjonować? Coś się wypaliło w tobie lub właśnie dopala? Pragniesz spokoju, spełnienia i prawdziwej radości z życia? Może nawet zdarza ci się myśleć, ja chcę w końcu żyć. To znak, że w głębi siebie podjęłaś decyzję o zmianie. Że chcesz odnaleźć w sobie radość, lekkość i harmonię codzienności. Teraz szukasz drogi, która pomoże ci wprowadzić te zmiany w życie. To zupełnie naturalny etap. Szukanie, jak to zrobić. Dlatego już teraz zapraszam Ciebie na bezpłatne wyzwanie, w którym pokażę Ci, jak powrócić do spokoju, cieszyć się życiem, które jest spełnione i w którym jest lekko ze sobą. Nie może Ciebie zabraknąć.